Cześć wszystkim serdecznie, z tej strony Kuba Agro, a to jest kolejny odcinek na nowej serii na moim kanale, czyli Poznajemy Hof Bergmann 1.2. Dzisiaj zajmiemy się łowieniem ryb na mapie Hof Bergmann, bo w nowej wersji taka możliwość nam się pojawiła. Zacznijmy może od tego, czego potrzebujemy do tego łowienia ryb. No oczywiście potrzebujemy jakiegoś samochodu, żeby się dostać nad jezioro lub ewentualnie roweru. No tylko że rower nam łódki nie uciągnie, więc przydałoby się jakieś auto. I jak widzicie w zakładce z maszynami samojezdnymi mamy przyczepkę wraz z łódką. Jest to jeden element i musimy to kupić razem. Jak widzicie, największą bolączką na ten moment mapy Hof Bergmann jest to, że jeżeli gramy w wersji polskiej, to nie wskakuje nam niemieckie tłumaczenie, bo polskiego nie ma aktualnie i nie wskakuje nam żadne tłumaczenie, tylko pojawia nam się takie coś. Tak samo tutaj i to jest ogólnie bardzo powszechny problem, który zobaczycie zresztą już w dzisiejszym odcinku, jak będę pokazywał też inne rzeczy. Jeżeli nic z tym nie zostanie zrobione, no to albo sobie wrzucę niemiecką wersję jako polską, po prostu żeby tutaj podpiszę ją sobie jako polska i będę miał tutaj niemiecką wersję, albo jeżeli przez dłuższy czas nikt się tym nie zajmie, to po prostu zrobię dla was tłumaczenie z niemieckiego, bo to nie jest jakiś bardzo duży problem. Czyli tak, mamy łódkę. Co tam mamy napisane? Mamy napisane, że ona ma 5 koni mechanicznych, 5 litrów pojemności silnik, 20 km na godzinę maksymalna prędkość, chociaż jest większa, że waży 100 kg, no i że mam jakieś tutaj śmieszne oponki. No i teraz tak, jakie ta łódka ma konfigurację? Jak widzicie, znów brakująca nazwa łódki to jest jedna rzecz, brakująca nazwa konfiguracji. Ta konfiguracja odpowiada nam za napis, jaki mamy. Tutaj mamy napis Seegurke. Tutaj mamy napisane Luna Nas, <laughs> czyli też zabawnie. Jak ktoś troszeczkę ogarnia niemiecki, to wie tutaj co autor miał na myśli. Tutaj mamy nieco grzeczniejszy napis, czyli Seewolf. Ja taki napis wybrałem sobie. Tutaj jeszcze mamy Wasserschwein. No i to tyle. 4 napisy do wyboru. Powiedzmy, że zostaniemy przy tym napisie. Mamy konfigurację koloru całej łodzi. Ja na przykład akurat wybrałem taki kolor. Pod tym mamy konfigurację samego napisu. Na przykład tak. Jak widzicie, tutaj nic innego nam się chyba nie... A nie, jeszcze mamy napis z tyłu, jak możecie zauważyć. Także spoko. I widzicie, coś tu jest niescentrowane, także ta łódka jest tak z boku. Jak kręcicie kamerą, to ona też wam się kręci. To jest jakiś błąd. <clears throat> Myślę, że zostanie to poprawione. Oprócz tego możemy jeszcze ustawić kolor felg w przyczepce, albo taki, albo taki. Ja akurat wybrałem taki. No i oczywiście tablica rejestracyjna standardowo z tyłu na przyczepce. Łódka kosztuje podstawowej konfiguracji 14 tysięcy euro.
Także ja już sobie tutaj z tą łódeczką przyjechałem. Teraz wam pokażę, w jakie miejsce. W miejsce tutaj koło rozlewni napojów trzeba skręcić, czyli od sklepu jedziemy prosto tą główną drogą i dojeżdżamy sobie tutaj, należy tutaj skręcić i przed samą rozlewną napojów również należy sobie tutaj skręcić. Widzicie, jest tutaj taka mała droga, która dawniej prowadziła tylko do tego pola, natomiast teraz ma ona już dużo większe znaczenie, bo to jest jedyny dojazd do naszego tutaj jeziora. Po prawej stronie mamy oczywiście łąkę, która już była. No tutaj podjeżdżamy sobie, ale szlaban zamknięty, tak? Wydawałoby się, że musimy tutaj coś kupić. Nie. Szlaban otwiera nam się automatycznie, tylko musimy podejść, wcisnąć i z bardzo ładnym dźwiękiem otwiera nam się szlaban. Tu mamy oczywiście tablicę zakazów, nakazów, co wolno, co nie. Łowić wolno, kąpać się wolno. Także wjeżdżamy sobie. Żeby być nad samym jeziorem, nie musimy nic płacić, nie musimy nic kupować żadnego terenu. Natomiast żeby złowić jakąś rybę, no to już musimy zapłacić swego rodzaju abonament wędkarski, o którym wam zaraz dokładnie powiem. Nie jest to karta wędkarska, a raczej musimy kupić sobie pewien obszar, w którym możemy wędkować, co zresztą zaraz wam pokażę. I te obszary też się różnią zasobnością w rybę, że tak powiem. Dobra. Zastanawiam się, czy to nam wystarczy. Taki... Może trochę podjedziemy do przodu. Dobra. Teraz przełączamy sobie pod G na łódkę, czyli widzicie, mamy osobno pod G samochód, osobno przyczepkę i osobno samą łódkę. I wciskamy Q. I zobaczymy, co nam się wydarzy. No nic nam się nie wydarzyło, bo chyba zbyt płytko podjechaliśmy. Należy tą łódką jednak dosyć głęboko tutaj wjechać. O, dobra, wypchnęliśmy ją. Kurde, głęboko to wjechaliśmy. O kurde, się władowałem. Dobra. <laughs> No, tak powiem, profesjonalnie to ja tego nie zrobiłem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Trzeba odpowiednio głęboko wjechać, bo inaczej wam ta łódka po prostu nie spadnie. No i wsiadamy sobie do łódki. Kamerę mamy taką lub ewentualnie taką. Oczywiście pod przyciskiem Enter odpalamy tą łódkę. Ona chodzi dosyć głośno.
I dosyć słabo skręca, także jeżeli chcecie coś ominąć, to trzeba dosyć spory łuk wziąć, żeby to w ogóle wam się mogło udać. Ogólnie samo pływanie, zwłaszcza przy większej prędkości, idzie dosyć lekko. No i teraz przystąpmy do tego, co trzeba zrobić, żeby złowić rybę. Pod przyciskiem X, tak jak kupujemy tereny, mamy do wyboru takie, jak widzicie, malutkie obszary, które kosztują tam po kilkaset euro, to na przykład 440, ten 390, ten tutaj aż 518 i powiedzmy, że na przykład kupimy sobie ten obszar, o, bo jest chyba najbliżej nas i zaraz sobie do niego dopłyniemy. Oprócz tego, jak widzicie, można kupić wyspę. Wyspa jest warta, uwaga, ile tu pieniędzy? 63 tysiące aż jest warta wyspa. No i oczywiście można sobie tutaj na tą wyspę wbić. Nie wiem, czy ta plaża nie należy do wyspy. Tak wygląda, jakby nie należała. No i ewentualnie z tej wyspy wyciągnąć, powiedzmy wyciąć te drzewa i coś sobie z nimi zrobić. Tych obszarów, jak widzicie, jest dosyć dużo. Chyba 10 naliczyłem w różnych miejscach i te obszary różnią się zasobnością w rybę. Teraz zobaczmy sobie, gdzie my mamy płynąć. Myślę, że w prawo. Czy w lewo. O! Jak widzicie, widać tą ikonkę tam. No i gdyby było niemieckie, gdyby było polskie tłumaczenie, to byłoby dużo, dużo lepiej. Ponieważ wtedy byśmy tutaj wszystko mieli na wyciągnięcie ręki, że tak powiem. Natomiast w takiej sytuacji jak teraz, no to widzicie, że jest tylko kod od braku nazwy, no i tyle. Musimy to jakoś ładnie zakręcić, powiedzmy. Zgasić silnik i pod lewym przyciskiem myszki. Aha, jeszcze może jedna rzecz. Pod F oczywiście mamy reflektor. Proszę bardzo. I tym reflektorem za pomocą przytrzymania dwóch klawiszy myszki i kręcenia nimi prawo, lewo, możecie sobie tym reflektorem... Aha, tylko musimy przeskoczyć na to siedzenie. No kurczę. Czasami to... Aha, musi być silnik zapalony, dobra. O, widzicie? Ten reflektor nam chodzi ładnie, prawo, lewo. I jak widzicie, łowimy ryby. Teraz jeszcze trzeba wcisnąć przycisk R. Tutaj wam odpalę podpowiedzi, żebyście wiedzieli dokładnie, o co chodzi. Angeln starten jest napisane po niemiecku.
No właśnie. Uruchomiło nam się i teraz pokazuje nam Angeln beenden, czyli zakończ łowienie. No i nam się pomału te ryby łowią. Jak widzicie w prawym dolnym rogu 1 kg ryb już mamy. Po czym to będziemy widzieli? Na razie nam się nie pokazują, ale za chwilę nam się pokaże tutaj pewnie pierwsza ryba. No i jest to proces bardzo czasochłonny. Tutaj nam pokazuje 0,00%, ale to jest błąd. Jeżeli byśmy mieli tutaj oficjalne tłumaczenie ładne, to by nam pokazywało, ile w każdym z tych punktów, na każdym z tych obszarów, które możemy kupić, pokazało nam by, ile mamy w tym obszarze, jakby jaką zasobność w ryby. Ta zasobność też się z czasem odnawia, więc jeżeli na przykład kupicie jeden obszar i wykorzystacie go do zera, to nie znaczy, że on już nigdy nie będzie wam dawał ryb. On po prostu za jakiś czas się odnowi następnego dnia na przykład i znowu będziecie mogli łowić. Podejrzewam, że od tej zasobności również zależy to, jak szybko będziecie łowili te ryby. Ja tutaj jak łowiłem na takim średnio zasobnym miejscu, akurat nie na tym, gdzie tutaj stoimy, tylko na tym bliżej wyspy. Tutaj pod wyspą. Oczywiście autozapis, już wam pokazuję. Na tym obszarze, który jest gdzieś tutaj pod wyspą, to one nam się też oznaczają ładnie. To wtedy chyba 4 dni mi zajęło, żeby tą łódkę napełnić na full. I jak widzicie, przyspieszymy sobie czas i zaraz wam coś pokażę. O! To widać miejsce było nam całkowicie opróżnione i dlatego nam się to łowienie zatrzymało. Dlatego musimy cały czas patrzeć, czy jest napis rozpocznij łowienie, czy jest napis zakończ łowienie. Jeżeli rozpocznij, to znaczy, że coś nam się musiało w międzyczasie przerwać, albo że zasób ryb się w tym miejscu wyczerpał. Jak widzicie, mamy skrzynkę też na pokładzie, możemy sobie wysiąść również i nie zrespimy się gdzieś. O, widzicie, pojawiła się pierwsza ryba. Jak sobie wysiądziemy z tej łódki, to nie zrespimy się gdziekolwiek, tylko zrespimy się na łódce, więc nie spadniemy do wody, nie ma takiej obawy. I tak jak mówię, łowienie jest dosyć długim procesem. Myślę, że zależy od tego, jakie zasobne jest miejsce, ale tam mnie to zajęło około 4 dni, żeby pełną tutaj łódkę tych ryb nałowić. Także no naprawdę trzeba się tutaj wybrać, zabrać prowiantu, bo inaczej to może być ciężko. Może zahamuję trochę czas i pokażę wam jeszcze tą łódkę, jak ona się prezentuje w środku, powiedzmy. No, tutaj nam się spawnują te ryby. Tu jakaś skrzynka. Tutaj elementy do sterowania tą łódką. Jakieś koła ratunkowe.
I tak to, jak widzicie, wygląda. Tak więc troszkę to może potrwać. Po zakończonym łowieniu, jak widzicie, mamy tutaj całą tą łódkę załadowaną rybami. I do łódki mieści nam się 100 litrów ryb. I to jest 100%. Żeby zakończyć jakby to łowienie, to lewym przyciskiem myszy tyk, z powrotem na siedzenie. Odpalamy silnik i płyniemy z powrotem do brzegu. Łódka się może rozpędzić nawet do 23 na godzinę, także no nie do końca jest prawdą ta prędkość, która jest tam podana w jej parametrach. No właśnie, tu mamy pomosty. Te pomosty na początku wydają wam się tylko taką ozdobą, ale nie. One mają swoją ściśle określoną funkcję, którą wam zaraz postaram się pokazać. Jednak nie jest to aż takie... Tutaj trzeba dosyć ostrożnie podpłynąć. I ta łódka też bardzo fajnie się nią steruje, bo ona ma taką bezwładność, jak to na wodzie. Kto pływał na przykład kiedyś łódką czy kajakiem, to wie, że jak się rozpędzimy na przykład łódką, no to ona się w miejscu nam w wodzie nie zatrzyma, jeśli będziemy hamowali. Tak samo jest z tym. Myślę, że jest to bardzo fajna sprawa. Także teraz zgasimy sobie silnik i pod przyciskiem I wyładowujemy. Musimy być blisko brzegu lub właśnie najlepiej blisko mostu. No w sumie przy brzegu to chyba nie udałoby się. Musimy być przy pomoście, bo jeżeli wyładujemy to do wody, to ta skrzynka owszem pojawi nam się, spadnie nam pod wodę po prostu, ale już jej spod wody nie będziemy mogli jakby wyciągnąć. Ona nam będzie tam pod wodą gdzieś leżała, natomiast nie będziemy mogli już tej skrzynki wydostać. Także jakby to już będzie stracona skrzynka. No i znowu tutaj chyba inaczej się nie da niż po prostu... No czekajcie, spróbujemy. Nie, nie wyładuje nam się, bo nie ma miejsca. Ok, czyli za każdym razem trzeba to przesuwać. Po prostu. Cyk. Dobra. I ostatnia skrzyneczka. Cyk. Opróżniona łódka. Jak widzicie, 100 litrów ryb. No to myślę, że czy tam 100 kilogramów ryb chyba. Tutaj, według tego. No jak widzicie, jeśli chodzi o teksturę, to myślę, że dosyć fajnie to wygląda. Także tyle z łowienia ryb. Nie jest to jakiś, jak widzicie, bardzo skomplikowany proces, po prostu długotrwały. Tutaj jeżeli ktoś na przykład uprawia intensywnie gospodarstwo, tam ma zwierzęta i tak dalej, no to nie będzie miał po prostu czasu, żeby to ogarnąć. Polecam sobie wrzucić po prostu, dopóki nie ma tego polskiego tłumaczenia, polecam sobie wrzucić niemieckie i wówczas będziecie mieli te procenty, ile na którym obszarze jest procent. No i wtedy można oczywiście już kombinować, tak? Możemy zacząć kombinować, w którym obszarze jest najlepsza wydajność, czy warto stać w jednym obszarze na przykład i cały czas łowić, czy lepiej co chwila zmieniać obszar w momencie, kiedy na przykład w jednym z nich spadnie ta wartość procentowa, to popłynąć na przykład na następny. Te obszary nie są drogie, więc myślę, że zainwestowanie w to też nie będzie problemem. No i teraz pojawia nam się jeszcze taki temat, moment, nie tutaj, tylko tutaj. Pojawia nam się taki temat, że ryby możemy na mapie Hofbergmann przerabiać, ale oczywiście nie musimy. Możemy je sprzedać w takiej postaci, w jakiej one występują. Oczywiście tutaj znowu nam brakuje nam podpisów, czyli jest no missing fill type fish i tak dalej. A tu jest missing fill type smoked fish. Smoked fish to jest ryba wędzona, natomiast samo fish to oczywiście ryba. No więc zwykłe ryby możemy sprzedać do gospody Makaja oraz w sklepie wiejskim. Jak widzicie, cena dosyć niezła, bo 7000 za 1000 litrów ponad, 7000 około 500-600. Natomiast za taką rybę wędzoną możemy zgarnąć nawet 10 600, czyli 3000 teoretycznie na tonie więcej. No tylko że kto tu będzie miał tonę ryb? Nie starczyłoby wam roku, żeby tutaj <laughs> prawdopodobnie, no zależy jaki kto ma długi sezon, ale myślę, że nie starczyłoby roku, żeby tutaj tonę ryb nałowić. No chyba że na kilku łódkach. Także no już w farmingu, jak widzicie, można robić nawet zawody wędkarskie. Myślę, że to jest dosyć <laughs> ciekawa sprawa. No i myślę, że powstaną, no może nawet na moim kanale będą takie tutaj zabawy typu kto złowi więcej ryb w jakimś tam czasie, nie? Jeszcze jedna sprawa, co do tych skrzynek. Jeżeli chcecie je gdziekolwiek wyładować, albo w wędzarni, albo w sklepie, musicie je obrócić. Przyciskając scrolla i obrócić i wtedy te ryby wam się wyładują. Jeżeli je postawicie w ten sposób, to te ryby wam się po prostu nie uda wam się ich wyładować. Tak więc ryby można również przerabiać, czyli wrzucić w łańcuchy produkcyjne, czyli wędzić, ale wędzeniem ryb zajmiemy się już w kolejnym materiale. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Zapraszam do śledzenia całej serii pod tytułem Poznajemy Hofbergmann 1.2 i życzę udanej niedzieli, bo chyba dzisiaj, kiedy ten film wrzucam, to zdaje się jest niedziela. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć.